Inna historia. Jestem z kimś, zdarza się wypadek. Ktoś, yy, powiedzmy, no nie wiem, ma kontuzję nogi czy, czy, czy inne dolegliwości. Trzeba wezwać pomoc. Nie ma zasięgu, prawda? A jestem jedyną osobą, która może to zrobić, wezwać pomoc. Więc yy, będę szedł z tym plecakiem do miejsca, w którym mam zasięg? No na pewno nie. Zostawię ten ekwipunek i idę tylko tak na lekko, żeby po prostu wezwać pomoc. I wtedy także nie będę szukał, co ja tutaj mam, <laughs> co mogę zabrać, a co nie. Mam dwie możliwości. Albo idę z czymś, co mam w kieszeniach, albo nie biorę nic. No a chciałbym być też bezpieczny i mieć coś jednak na inny wypadek. Kolejna sytuacja, kolejny przykład. Doznaję kontuzji, poważnej kontuzji nogi na przykład. No i muszę się wydostać z tego terenu. Mam do najbliższego miejsca, w którym mógłbym się zatrzymać, czy mógłbym po prostu czuć się bezpieczny, kilkanaście kilometrów. Na pewno nie przejdę z tym plecakiem. Więc jedynym wyjściem jest albo porzucenie tego plecaka, albo odsunięcie tego plecaka, wywalenia tych wszystkich rzeczy i zabrania samego plecaka jako ochronę kręgosłupa. Ponieważ no, mogę się wywrócić, mogę się uderzyć i, i plecak mi się przyda w takim zastosowaniu, natomiast na pewno z ciężkim ekwipunkiem nie przedostanę się kilkanaście czy kilkadziesiąt kilometrów, kiedy mam poważną kontuzję nogi. I o czym chciałem powiedzieć? Że to nie jest jakiś wymysł, nie jest to e, jakaś sytuacja wyimaginowana, jest to autentyczne zdarzenie, ponieważ doznałem akurat takiej kontuzji i tak musiałem zareagować. Dwukrotnie wyrzucałem pewne elementy z plecaka. Na szczęście nie więcej, ale dwa razy niestety mi się to zdarzyło, więc nie mówię, że takie sytuacje się nie zdarzają. Takie sytuacje się zdarzają i zdarzają się także ludziom doświadczonym, zdarzają się często też ludziom niedoświadczonym, więc warto być przygotowanym.
Zatem takich sytuacji <laughs> jest bardzo dużo, z którymi możemy się spotkać, no i warto to wziąć pod uwagę. Oczywiście do końca może nas to nie przekonywać, możemy nie wyciągnąć odpowiednich wniosków. Warto mieć w pamięci pewną ilustrację, która nam uzmysłowi zasadność pewnych działań, zasadność też przygotowania się na różne sytuacje. Wyobraźmy sobie, że płyniemy łódką czy kajakiem, wywraca się to, wpadamy do wody, tracimy cały ekwipunek, nie mamy niczego. Wtedy zostajemy z tym, co mamy po kieszeniach i jesteśmy zmoknięci, zmarznięci, musimy sobie poradzić. Jeżeli nie mamy nic w tych kieszeniach, no to nie mamy nic, dosłownie nie mamy nic. <laughs> Jest nam e, bardzo trudno, nasze szanse no, spadają prawie do zera, w zależności jeszcze od warunków pogodowych. Jeżeli mamy coś w tych kieszeniach, no to nasze szanse znacznie wzrastają. Więc dlatego właśnie noszę tą puszkę survivalową. Nie jest to ta puszka, o którą przedstawiałem, jest troszeczkę inna, natomiast pewne elementy się powtarzają, dlatego że ja nie potrzebuję wszystkich rzeczy. Był czas, kiedy chodziłem z dwoma elementami po lesie, mając tylko nóż i zapałki. Często to był nawet nóż składany, więc też mam związane z tym doświadczenia. Czasem było to jeszcze uzupełnione o kompas czy butelkę na wodę, no i więcej elementów raczej nie nosiłem. Więc często właśnie w ten sposób przemieszczałem się po terenie i to mi w zupełności wystarczało. Natomiast uważam, że potrzebuję jednak troszeczkę więcej tych elementów. Znacznie mi to ułatwi. Może się przydać w różnych sytuacjach, niekoniecznie mi. Więc dlatego zabieram te rzeczy. Powiem tak, co jest dla mnie istotne, mam albo po kieszeniach, albo mam na pasku. Więc jeżeli ja pozbędę się tego ekwipunku i powiedzmy sobie szczerze, ja wcale nie muszę po lesie chodzić z żadnym plecakiem, nie muszę brać nic. Mogę wziąć sobie jakąś nerkę, mogę nie wziąć nic, tylko mogę chodzić z tym, co mam w kieszeni. Jak najbardziej. Nie widzę problemu, kiedy ja wychodzę na jeden dzień, ale muszę brać też pod uwagę, że mogę tego samego dnia nie wrócić do domu. Zawsze to biorę pod uwagę, dlatego mam tych kilka niezbędnych elementów. Ale ważne jest to, żebyśmy mieli te elementy niezależnie od plecaka. Jeżeli ja sobie na przykład, o, tutaj jeszcze raz pokażę, bo mam mm, Mam oczywiście pas biodrowy, mam taśmy mole, mogę sobie wpiąć nóż. Jest mi bardzo wygodnie go przenosić. Ale nigdy tak nie robię. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli musiałbym się pozbyć tego plecaka, no to pozbywam się też noża i, i nie mam tego, co jest dla mnie w każdej sytuacji najważniejsze. Więc, prawda, ja mam pewne rzeczy zawsze przy sobie. Jest nóż, taki lub inny, posługuję się także innym nożem. Jest kompas, jest krzesiwo, to co najistotniejsze. Oczywiście mam gwizdek. Dlaczego? Dlatego, że to jest świetna sygnalizacja, ale nie chodzi o, o taką sygnalizację, e, dla, gdybym się znalazł w trudnym położeniu, tylko że także chodzi o to, żeby się z kimś porozumieć, więc jest to najlepszy sposób porozumiewania się. Jeżeli w lesie są dwie osoby, więc e, czasem trzeba się oddalić, trzeba coś e, odnaleźć, e, trzeba się rozłączyć, więc dobrze mieć z kimś kontakt, a żeby mieć z kimś kontakt, to najlepszym sposobem jest gwizdek, bo można się zgubić, można pomylić kierunek, można nie odnaleźć drugiego człowieka. Natomiast jeżeli obie osoby mają gwizdki, więc <laughs> bardzo łatwo się odnajdą. Ten gwizdek oczywiście ma taki pojemniczek. Tutaj można sobie tam jakieś informacje trzymać, czy leki, jakąś tabletkę, czy coś, jeżeli ktoś ma jakieś dolegliwości. Natomiast ja trzymam sobie rozpałkę. Po prostu to już mi w zupełności wystarcza, żeby rozpalić jeden ogień. Ponieważ mam już to jedno źródło ognia w kieszeniach. Co ja mam w kieszeniach? Więc w kieszeni nie mam puszki survivalowej, bo zazwyczaj jej nie biorę. Natomiast mam pojemnik taki, taką kapsułę. I to jest moja puszka survivalowa. Ma inny kształt, natomiast niczego innego tam nie ma niż nosiłbym w puszce, która jest puszką. Więc jest to taki pojemnik, oczywiście on jest wodoszczelny. Tutaj mam te elementy, które mam w tamtej puszce, więc jest także mini latarka, są agrafki, ja tego nie będę wyciągał, bo nie ma chyba sensu. Są agrafki, są zapałki, jest tych zapałek troszeczkę więcej, jest rurka do pobierania wody, ponieważ jest to dla mnie ważny element, jest pinceta do wyjmowania jakichś kolców czy tego typu działań. Jest kilka plastrów, no i jest chusteczka do odkażania ran i to wszystko mi się mieści no, w tym pojemniczku i to mi w zupełności wystarcza. No i to jest mój pojemnik survivalowy. No mam tutaj jeszcze nawiniętą taśmę klejącą, ponieważ chcę, żeby móc ją wykorzystać w różnych sytuacjach. Jest ona łatwopalna, a poza tym może służyć jako plastr, mogę sobie opatrzyć ranę. Gdybym się zranił, mam nadzieję, że się nie zranię. Jeszcze tutaj mam chusteczki higieniczne. To jest taka rzecz, którą każdy nosi. Rękawiczki. Ja mam rękawiczki tutaj zimowe, natomiast mam też te zwykłe rękawiczki, które <laughs> zawsze mam. No są to takie małe rękawiczki, które zawsze mi się mogą przydać i zawsze je mam przy sobie. Nawet kiedy biorę te rękawice właściwe, te rękawiczki też mi są potrzebne, ponieważ gdyby mi tamte zmokły, mogę sobie je zmienić i, i, i mogę kontynuować pracę. No i mam taką małą puszeczkę survivalową, bardzo maleńką, ale tylko w zimie. W lecie w ogóle tego nie zabieram, jest mi to niepotrzebne. Dlaczego? Ponieważ łatwiejsze są warunki, nie muszę tego nosić. Mam tu trochę kory brzozowej i trochę żywicy sosnowej. To mi ułatwi rozpalenie ognia. No, mam to, ponieważ no, nie muszę się koncentrować na szukaniu tego w lesie zawsze. Jeżeli spotkam, to oczywiście dobiorę sobie, wrzucę sobie to gdzieś do plecaka czy do kieszeni. Gdybym nie miał takiej możliwości, więc nie muszę się e, kierować tym, że muszę znaleźć akurat tą rozpałkę, więc mam to. Właśnie. No i co jeszcze mam? Mam koc termiczny w kolorze zielonym, z drugiej strony on jest w kolorze srebrnym, więc może to do różnych celów służyć. Może to służyć także jako oznakowanie terenu, ponieważ nie mam jakiegoś jaskrawego elementu, jakiejś jaskrawej tkaniny, ale mam koc, który też odbija z dalszej odległości to światło, więc mógłbym to wykorzystać. Także tutaj mam pojemnik na wodę, gdybym musiał go mieć. Natomiast ja sobie na pewno wezmę, gdy się będę oddalał, butelkę z wodą. No i cóż jeszcze możemy powiedzieć? Kolejne rzeczy. Mam dwie bransolety z parakordu splecione. Zrobiłem sobie je na wymiar, dlatego że no, nie chcę, żeby mi one za bardzo latały na dłoni. Nie chcę, żeby mnie za bardzo ściskały. Natomiast one pozwalają mi na ten ruch dłoni i także przytrzymują tutaj, że gdybym upadł, no to w jakiś sposób mnie to troszkę zabezpiecza, żebym nie złamał sobie nadgarstka. Więc jest to też takie działanie. Oczywiście one są splecione, więc prosta sprawa, ja zazwyczaj plecaka nigdy nie rzucam na ziemię. W tym wypadku zrobiłem coś takiego, ale Służą mi one do powieszenia plecaka. Więc mogę wykorzystać jedną, jeżeli mam większy ciężar, wykorzystam dwie. Więc one służą także do wielu innych celów. Nie muszę jej rozplatać. Mogą być splecione. Mogę także zbudować schronienie, spiąć e, jakąś wyciętą gałąź e, na mm, jakichś cienkich podporach. Mogę niekoniecznie wiązać to. Jeżeli jest, są takie warunki, jest taka sytuacja i umożliwia mi to oczywiście, to zrobię to przy pomocy tych bransolet bez rozplatania. Więc to może także służyć wielu innym celom. Oczywiście mam chustę. Chusta jest bardzo ważna, ponieważ jeżeli nie mam apteczki, więc tu mam jak gdyby bandaż. Więc jest to zwykła bawełniana chusta, ale oprócz tego jeszcze oczywiście mam chustę, która jest elastyczna. Staram się zawsze brać te dwie chusty, ponieważ no, one działają na różne sposoby. To jest wszystko, co biorę do lasu, kiedy oddalam się na jeden dzień czy na pół dnia. Nawet jeżeli wyruszam w jakąś trasę, więc to też mam przy sobie. A oprócz tego zasadniczy sprzęt mam w plecaku, dlatego że warto mieć coś lepszego, natomiast no, niekoniecznie trzeba to za każdym razem wypakowywać i myśleć o tym, co mam wziąć, bo mi w danej sytuacji jest potrzebne albo może mi się przydać. To, co jest mi potrzebne, mam przy sobie.